Dzień dobry, panie Pawle. Dzień dobry, panie Pawle, Młodzi dla Polityki Realnej. Chciałem się zapytać, jakie ma pan konkretne pomysły na poprawę sytuacji gospodarczej w naszym kraju? Chodzi mi o to, co pan chce zaproponować, aby młodzi ludzie zaczęli wracać do Polski, żeby praca tu się opłacała. W jaki, jakie elementy polityki fiskalnej pro, proponuje pan wykorzystać, aby obniżyć chociażby ogromne zadłużenie państwa? Czy jest pan za zmianą konstytucji taką, którą proponujemy my, aby zabronić dalszego zadłużania państwa w związku z tym, żeby zatrzymać wzrost, ruch, wzrost długu publicznego?
U. Za dużo. Ale z całą pewnością mówiłem przed chwileczką, że powinniśmy przede wszystkim skończyć, wprowadzić zasadę zrównoważonego budżetu. Powinno być zakazane zadłużanie państwa na koszt przyszłych pokoleń. Ja z przyjemnością mam pięćdziesiąt trzy lata, z przyjemnością wezmę jeszcze parę banieczek i tak dalej, ale wy będziecie za to płacić. Ponieważ jestem ojcem, mam trójkę dzieci, dlatego mówię nie, stop, koniec. Nie wolno zadłużać państwa na koszt przyszłych pokoleń. Nie wolno.